Cześć kochani, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale. Widzimy się ponownie. Rano było rozstrzygnięcie konkursu, a to jest zdrapeczka, którą widzowie wybrali. Było najwięcej, naj, najwięcej głosów i dodatkowo jeszcze bonusik dwa razy Happy siedem. Yy, także yy, mamy yy, brylanty z yy, numerem osiem i kochani, bierzemy się za drapanko, żeby te brylanty przyniosły szczęście, więc poproszę mocno kciuki, łapeczki do góry i oglądamy, jak drapie. Także bierzmy się, przybliżę Was, kochani, żeby Was lepiej było widzieć. I zaczniemy od gry pierwszej. I mamy bry, yy, Boże, przepraszam, worek. I mamy, przepraszam, coś mnie zaswędziało, na bransoletkę. W drugim mamy znowu worek i okulary. Mamy prezent i czekoladę. W drugim mamy kolczyk i zegarek. No niestety, kochani. Lecimy dalej. Gra piąta. Naszyjnik, naszyjnik. Czy da nam naszyjnik, kochani? Jak myślicie? Jak myślicie, da nam naszyjnik? A, portfel. No, Dua Lipa. Także, kochani, lecimy dalej. Gra szósta, mamy kapelusz i niestety monetkę. Gra siódma, mamy trofeum i garnek. Gra ósma, mamy róża i korona. Gra dzie-, widzicie wszystko? O, muszę iść w dół. Dobra. <clears throat> Gra dziewiąta, mamy koronę <clears throat> i szminkę. Gra dziesiąta, kufer, kufer i dzwonek. Te lotto mnie nie lubi. Gra jedenasta. Mamy monetę i sejfik. No niestety. Gra dwunasta, dzwonek i lustro. No niestety. Gra trzynasta, mamy prezent i kapelusz i Dua Lipa. Także kochani, muszę Was bardziej chyba o... Tak się da, nie da się. Widzicie, ja mam taki statyw, że u mnie ciężko, więc kochani, muszę Was na razie odgarnąć. I musimy iść do gry. Do, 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 do. To może zrobię Wam tak. O, będziemy szli na razie tak, bo chcę, żebyście to widzieli na przybliżeniu. Także mamy grę czternastą i mamy kufer i tron. Nie, to tak brzydko wygląda. No niestety, kochani, muszę Was oddalić. Na razie. Jeszcze, o, gra piętnasta. Mamy niestety perłę i pierścień. Gra to szesnasta, klucz i portfel. Gra siedemnasta, mamy bransoletkę i kuf, torbę. Gra osiemnasta, mamy klucz i podkowę. Także, kochani, już mogę Was bardziej przybliżyć. Gra dziewiętnastą mamy perfumy. Perfumy i będą perfumy. I korona. No i niech to. Lecimy dalej. Mamy garnek i zegarek. Mamy okulary, okulary. No dajcie te okulary chociaż. No i kapelusz. No oni mnie nie kochaje te lotto. Mamy teraz lusterko i podkowę. Kol, gra dwudziesta trzecia. Mamy kolczyk i złoto. Gra dwudziesta czwarta, torba i tron. Gra dwudziesta piąta, złoto. Oj, coś mi szwankuje ten złoto i coś tam będzie. Och, nie mogę, kochani, jakoś. Nie chce mi ten drapaczek już iść coś. I nie mamy nic, kochani. Lecimy dalej. Mamy teraz szmi-, świnkę. Ja chciałam świnkę powiedzieć. Świnkę i perłę. Gra dwudziesta siódma. Mamy, kochani, prezent. Dajcie prezencik. I świnkę. Mamy brylant i lustro i nic. Mamy zegarek, bransoletkę i ostatnia gra trzydziesta, kolczyk i safe i Dua Lipa. Także, kochani, niestety, niestety, kochani, Y, B. Niestety przegrana, kochani. Hu, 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 hu. Ale weźmy sobie Happy siedem teraz na pocieszenie, może nam coś przyniosą lepszą wygraną. Zobaczymy. I wygrywające liczby mamy osiemnaście i dwadzieścia dwa, a w bonusie mamy Kwiatka. I twoje liczby mamy. osiemnaście. I szukamy. dwanaście, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy oboczek, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia cztery. Także ta zdrapeczka też jest przegrana. I drugie Happy siedem w bonusie mamy słoneczko i mamy dwadzieścia dwa i piętnaście. Szukamy. dwadzieścia trzy oboczek, dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden oboczek, trzynaście, dwadzieścia osiem i dziewiętnaście. Także kochani, niestety bonusik przyniósł nam też pecha. Więc co kochani, nie ma co podsumowywać. Na zdrapki było wydane dwadzieścia cztery złote, o trzydzieści cztery złote i trzydzieści cztery złote poszło w błoto. Nie, no, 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 zdrapki mnie nie kochają. Wiecie? Poproszę od Was łapeczkę na pocieszenie, jakiś miły komentarz na wsparcie, na uśmiech. No i oczywiście do wzięcia w konkursach na Tipply. Linki będą w opisie. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaczki, pa pa!